Po tym jak polscy rolnicy zdecydowali się w zeszłym tygodniu zawiesić protesty dotyczące zboża w Dorohusku, nagle akcję rozpoczęli Ukraińcy. Pikiety ukraińskich rolników pojawiły się na przejściach granicznych w miejscowościach Dorohusk, Korczowa, Rawa Ruska i Medyka. W granicznej kłótni o zboże argumenty moralne można z łatwością zignorować lub przypisać im drugorzędne znaczenie. W przypadku takiej dyskusji kluczem do pełnego zrozumienia sytuacji jest odpowiedź na pytanie dotyczące przepływów finansowych ukraińskich agrooligarchów. Agrooligarchowie to silni gracze na ukraińskim rynku rolnym, którzy kontrolują znaczną część produkcji i eksportu zboża. Mają oni ogromny wpływ na gospodarkę kraju oraz politykę rolną. Komu pomaga Bruksela zerowymi stawkami celnymi na importowane z Ukrainy artykuły rolno-spożywcze? Na pewno nie przynoszą one ulgi ukraińskim chłopom, którzy zmagają się z ogromnym ubóstwem na ukraińskiej wsi. Rzeczywistość jest taka, że korzyści z tych polityk czerpią przede wszystkim ukraińscy oligarchowie, niezwykle zamożni miliarderzy, którzy skorzystali na przekształceniu systemu po upadku Związku Radzieckiego i przejęli ogrom. W ostatnich latach do sektora rolnictwa naszego wschodniego sąsiada dołączyły również holenderskie, niemieckie i francuskie przedsiębiorstwa z branży rolno-spożywczej. Współpracują one z ukraińskimi oligarchami, tworząc spółki, które nabywają znaczne obszary ziemi. Partnerzy z zachodniej Unii Europejskiej dostarczają nasiona, nawozy, najnowocześniejszy sprzęt rolniczy oraz najnowsze technologie do ukraińskich zakładów przetwórczych. Istnieje potrzeba monitorowania takich inwestycji, aby zapewnić, że nie prowadzą one do nadużyć czy nadmiernej koncentracji władzy i bogactwa w rękach nielicznych. Konieczne jest utrzymanie równowagi, aby zagraniczne przedsiębiorstwa nie wykorzystywały swojej pozycji w celu wyzyskiwania ukraińskich rolników lub naruszania lokalnych interesów. Rolnictwo na Ukrainie to zagadnienie ze wszech miar skomplikowane. Struktura gospodarstw w żaden sposób nie przypomina znanej nam nie tylko z Polski, ale także z pozostałych krajów Unii Europejskiej. Specyficzna jest także polityka rolna ukraińskiego rządu. W Ukrainie trwa reforma, która zasadniczo zmieni jej dotychczasowy krajobraz rolniczy i zwiększy eksport żywności. Czy interesy gospodarek rolnych Polski i Ukrainy będą sprzyjały współpracy, czy będą wręcz polem ostrej rywalizacji? Zanim odpowiem Wam na te pytania, zachęcam do subskrypcji kanału Rolnictwo. Znajdziecie tutaj przegląd najważniejszych wydarzeń z całego tygodnia, które mają realny wpływ na branżę rolniczą. Jak kształtują się ceny w skupie i jak wyglądają najnowsze prognozy plonów. To tylko ułamek pytań, na które znajdziecie odpowiedzi. Zapraszam do subskrypcji. Taras Kaczka, ukraiński wiceminister rozwoju gospodarczego, handlu i gospodarki rolnej, wyraził swoje obawy w sprawie kryzysu zbożowego oraz sugerował, że polscy rolnicy mogą wykorzystywać sytuację w celu uzyskania niezasłużonej pomocy finansowej od Komisji Europejskiej. To nie pierwszy raz, kiedy Kaczka wypowiada takie kontrowersyjne słowa. W przeszłości oskarżał Polskę o gospodarcze ludobójstwo na gospodarce Ukrainy, związaną z limitami przewozowymi dla ukraińskich firm transportowych. Ważne jest, aby podkreślić, że te słowa w jego ustach nie powinny budzić zdziwienia, biorąc pod uwagę jego wcześniejsze kontrowersyjne wypowiedzi. Oskarżenia i spory między krajami są naturalne w dziedzinie handlu i gospodarki, jednak ważne jest, aby opierać je na rzetelnych informacjach i dowodach. Ukraiński resort rolnictwa musi dbać o swoich oligarchów, bo to oni finansują im kampanie wyborcze, tak więc ich przedstawiciele muszą działać na ich rzecz, a nie przeciwko nim. W sieci pojawiają się krytyczne opinie na temat podejścia Ukrainy do Polski. Wielu ludzi zadaje sobie pytanie, czy to jest właśnie ta wdzięczność, o której mówiono. Polscy rolnicy zastanawiają się, co zrobić ze swoimi plonami, takimi jak zboże, rzepak czy kukurydza. W opinii niektórych Ukraina skupia się tylko na własnych interesach i jest to już widoczne. Według prognoz w ciągu najbliższych trzech do pięciu lat do Ukrainy zaczną napływać inwestycje zagraniczne, skupione wokół sektora rolnego i spożywczego. Prywatne gospodarstwa rolne, które dominują na Ukrainie, będą mogły stać się właścicielami ziemi uprawnej, co zwiększy ich wiarygodność finansową i możliwość uzyskania zewnętrznego dofinansowania. Ukraina przyspiesza odbudowę państwa, przyciągając inwestycje prywatne. Kraj chce stworzyć inwestorom jak najbardziej komfortowe warunki proceduralne do realizacji projektów inwestycyjnych. Ustawa o szybkich inwestycjach przewiduje takie zmiany w prawodawstwie, aby na Ukrainie można było budować przedsiębiorstwa przemysłowe od podstaw, możliwie szybko i bez zbędnej biurokracji. Od połowy maja w niektórych regionach niezajętych przez Rosjan, które nie stały się areną działań wojennych, rozpoczęła się stopniowa rewitalizacja procesów rynkowych. W szczególności ludzie zaczęli sprzedawać ziemię, wcześniej tego nie robili i nie planowali lub oczekiwali na uzyskanie korzystniejszej ceny. W tej chwili widać znaczące zachwianie równowagi między podażą a popytem, ale jest to spowodowane działaniami wojennymi. Tam, gdzie inwestorzy są gotowi do zakupu, tam jest niska podaż i odwrotnie. Liczba chętnych do sprzedaży ziemi rośnie w regionach przygranicznych, Czernichowie, Sumach czy na przykład Żytomierzu. Ludzie ponieśli duże straty i chcą sprzedać ziemię w celu uzyskania dodatkowych korzyści finansowych. Obecnie to inwestor dyktuje ceny. Wielkość działek nie jest tak ważna jak kiedyś. Najważniejszy jest najszybszy zysk i jak najniższa cena za działkę i usługi notarialne. Inwestorzy skupiają się teraz na tym, gdzie zebrać dziesięć czy dwadzieścia działek w jednym regionie, aby mieć lepszą możliwość kontroli i zarządzania nimi. Unia Europejska stosuje restrykcyjne zasady uprawy zbóż, Ukraina już nie, a do uprawy zbóż w zależności od jego przeznaczenia stosowane są inne środki. Decyzja o przystąpieniu Ukrainy do Unii Europejskiej nie wydaje się dla nich opłacalna, ponieważ wiązałoby się to z koniecznością spełnienia wszystkich wymagań dotyczących produkcji, co mogłoby ujawnić, że tamtejsze rolnictwo nie jest tak konkurencyjne. Jednakże jeśli kontrola graniczna na granicach Unii Europejskiej działałaby w sposób podobny do tego, co obserwujemy teraz na naszych granicach, sytuacja mogłaby się zmienić. W produkcji rolnej na Ukrainie wszyscy producenci rolni nie mają żadnych ograniczeń w stosowaniu pestycydów. Służby fitosanitarne Słowacji odkryły wielokrotnie przekroczone ilości środków chemicznych w zbożu, które usiłowano wwozić do tego kraju i zamknęły granice dla ukraińskich płodów rolnych i żywności. Ponadto ukraińskie zakłady przetwórcze nie muszą przestrzegać wysokich norm unijnych. Wydawało się, że pomagamy biednej Ukrainie, a właściwie to nabijamy kieszenie jednego ukraińskiego miliardera. Oburza się polska branża drobiarska. Tanie kurczaki z Ukrainy wjeżdżają na rynek Unii Europejskiej, psując dotychczasowe interesy. Po zbożu mamy nową aferę. Wypowiedź Jana Krzysztofa Ardanowskiego, który wielokrotnie odwiedzał Ukrainę, ma istotne znaczenie. Ardanowski uważa, że Ukraina jako kraj posiadający bogate zasoby surowców oraz stabilną i konkurencyjną produkcję rolno-spożywczą może osiągnąć porozumienie z Polską w sprawie przetwarzania żywności. Polska mogłaby stać się hubem przetwórczym dla ukraińskiej żywności, która byłaby następnie eksportowana na rynki światowe, zamiast trafiać bezpośrednio na polski rynek. Ważne jest, aby współpraca między Ukrainą a Polską była prowadzona w sposób partnerski, zapewniając wzajemne korzyści i tworząc sprzyjające warunki dla rozwoju obu gospodarek. Wielu ludzi ma jednak wątpliwości co do możliwości współpracy między Polską a Ukrainą. Część osób uważa, że polskie rolnictwo nie jest konkurencyjne w porównaniu z ukraińskim. Spodziewają się, że Polska będzie pełnić jedynie rolę tranzytu, generując dochody z przejazdów przez autostrady i korzystania z portu, gdy Ukraina stanie się członkiem Unii Europejskiej. Jednakże te dochody stanowią jedynie drobiazg w porównaniu z tym, że polskie rolnictwo zostanie całkowicie zniszczone. W Polsce nie będzie również przetwarzania ukraińskich plonów ze względu na kosztowną energię, która sprawia, że jest to po prostu nieopłacalne. Lepiej byłoby przetwarzać te produkty na Ukrainie. Teraz zamiast skupiać się na negatywnych emocjach, warto poszukiwać rozwiązań, które promują dialog i współpracę, mające na celu budowanie silniejszych więzi między Polską a Ukrainą. Tylko w ten sposób można osiągnąć wzajemne korzyści i stworzyć bardziej zrównoważone relacje w sektorze rolnictwa. Dajcie znać, co myślicie, czy Polska dogada się z Ukrainą i obydwa państwa będą zarabiać. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a moje materiały częściej pojawiać Ci się będą w proponowanych do obejrzenia filmach. Zapraszam również do poprzednich odcinków, które właśnie wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do usłyszenia na kanale Rolnictwo. Cześć!